Cześć, tu Magda. Jeśli Wasze dzieci mają problem z koncentracją uwagi, percepcją, rozumieniem poleceń albo już wiecie, że mają zdiagnozowaną dyslekcję, dyskalkulię albo mają jakieś zaburzenia motoryczne, no to oczywiście warto skorzystać z pomocy specjalistów, a ich pracę wzmocnić w domu, korzystając z zestawu, który ułatwi Wam ćwiczenia w komfortowych dla dziecka warunkach. Ćwiczenia słuchowe w połączeniu z ćwiczeniami fizycznymi, które zostały opracowane specjalnie dla zestawu Soundsory, oddziałują na wiele naszych funkcji życiowych, a zobaczcie dokładnie na co. Motorykę dużą i małą, koncentrację, równowagę, percepcję i orientację przestrzenną, uwagę i koncentrację, czytanie i pisanie, specyficzne trudności szkolne takie jak dyslekcja czy dyskalkulia, timing, czyli wyczucie czasu, z czym dzieci mają ogromne problemy, i sekwencję działań, praksję i planowanie motoryczne oraz zdolność do postępowania zgodnie z instrukcjami. Słuchawki Soundsory mają wgrane specjalne utwory muzyczne, ale zostały one zmodyfikowane, pozmieniane i słuchając ich, przy okazji wykonując ćwiczenia fizyczne, musimy naprawdę wygimnastykować nasz słuch, aby wyłapać te niedoskonałości. Zaczynamy słuchać bardzo, bardzo uważnie, a przy okazji, pobudzając nasz układ przedsionkowy, wykonujemy najróżniejsze ćwiczenia. To jest bardzo duże wyzwanie, ale warto, aby ćwiczyć tym zestawem w domu, wspomagając różnorodne terapie, na które uczęszcza dziecko. Zestaw zalecany jest w połączeniu z terapią integracji sensorycznej, z terapią pedagogiczną, psychologiczną. Warto go wykorzystywać przy zajęciach z muzykoterapii czy zajęć z rytmiki. Słuchawki przenoszą dźwięk drogą powietrzną oraz kostną, bo w pałąku znajduje się dodatkowy głośnik, aby zapewnić jedyną w swoim rodzaju skuteczną stymulację obu układów słuchowego i przedsionkowego. Poprzez stymulację układu przedsionkowego w mózgu powstają nowe połączenia neuronalne, dzięki czemu ucho i mózg wspólnie pracują nad szybszym i dokładniejszym przetwarzaniem informacji sensorycznych. Ćwiczyć ze słuchawkami mogą wszyscy domownicy, ale warto wykorzystać go szczególnie w przypadku osób ze zdiagnozowanymi zaburzeniami takimi jak Opóźnienia w rozwoju ruchowym, problemy z równowagą i koordynacją, zaburzenia przetwarzania sensorycznego i słuchowego, zaburzenia ze spektrum autyzmu i inne zaburzenia rozwojowe. Seniorzy świetnie wykorzystają go przy wspomaganiu w trudnościach związanych z wiekiem, koordynacją, równowagą i dynamiką. Program rozłożony jest na ćwiczenia 30-minutowe i ćwiczymy tak przez 40 dni, potem robimy przerwę i możemy je kontynuować w odpowiednich sesjach. Twórcy metody Tomatisa przygotowali też zestaw PRONOUNCE. To zestaw do nauki języka angielskiego. Program obejmuje 45 godzin nauki języka angielskiego. Specjalnie przygotowane nagrania pozwalają na powtarzanie zdań i fraz, które wpłyną naprawdę piorunująco na to, w jaki sposób mówimy po angielsku. Dodadzą pewności siebie, poprawią akcent i dykcję, no i spowodują, że nasza wymowa będzie coraz bardziej płynna, a sposób, w jaki wypowiadamy słowa w języku angielskim, prawidłowa. Życzę Wam ogromnej satysfakcji pracy z zestawem i przede wszystkim spektakularnych efektów i radości dzieci i starszych użytkowników.